Cześć! Witam na kolejnej lekcji języka niemieckiego dla kierowców ciężarówek. Jeżeli chciałbyś dostać dzisiejsze słownictwo w PDF-ie, to tak jak zawsze zostaw jakiś miły komentarz pod tym filmikiem. Dzisiaj poznasz najpopularniejsze przyimki w języku niemieckim. In, w. In der Schlafkabine gibt es viel Platz. W kabinie do spania jest dużo miejsca. Die Stimmung in der Firma ist angenehm. Atmosfera w firmie jest przyjemna. Bei, przy. Ich bin auf der Tankstelle Orlen bei A4. Jestem na stacji benzynowej Orlen przy A4. Mit, z. Kann ich mit dir nach Deutschland fahren? Czy mogę jechać z Tobą do Niemiec? Ich habe Erfahrung mit Plane und Wechselbrücken. Mam doświadczenie z plandeką i BDF-ami. Aus. Skąd? Ich komme aus Polen. Pochodzę z Polski. Ich fahre aus Deutschland um 8 Uhr los. Wyjeżdżam z Niemiec o 8 godzinie. Ohne. Bez. Ohne Arbeitsvertrag werde ich nicht arbeiten. Bez umowy o pracę nie będę pracował. Das ist ein Fahrzeug ohne Anhänger. To jest pojazd bez przyczepy. Auf. Na. Ich bin gerade auf A4. Jestem właśnie na A4. Ich transportiere Waren auf Paletten. Przewożę towary na paletach. Neben. Obok. Meine Wohnung befindet sich neben dem Arbeitsort. Moje mieszkanie znajduje się obok miejsca pracy. Kann ich neben dir sitzen? Czy mogę siedzieć obok ciebie? Über. O. Können wir über die Konditionen sprechen? Czy możemy pomówić o warunkach? Vor. Przed. Vor dem Urlaub muss ich noch 6 Tage arbeiten. Przed urlopem muszę popracować jeszcze 6 dni. Vor mir ist 5 Kilometer Stau. Przede mną znajduje się 5-kilometrowy korek. Nach. Po. Nach der Arbeit möchte ich gerne ein Bier trinken. Po pracy napiłbym się chętnie piwa. Za dzisiaj dziękuję i widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć!